Korzystając z filmu udostępnionego na YouTubie, pragnę przedstawić zasadę działania zaworu bajpasowego, w którego integralnie są wyposażone pompy Movex, aby zabezpieczyć pompę w przypadku, kiedy zamkniemy zawór na tłoczeniu, a pompa pracuje, bądź nastąpi blokada w rurociągu tłocznym. Zawór bajpasowy działa tak, że ciecz, która jest tłoczona do strony tłocznej pompy, jest kierowana również na grzybek zaworu bajpasowego. Jeżeli ciśnienie pokona siłę sprężyny, na którym ustawiony jest zawór, nastąpi uchylenie tego zaworu i część cieczy wraca do części ssawnej pompy. Jeżeli to ciśnienie wzrośnie jeszcze bardziej, wtedy nastąpi całkowite otwarcie zaworu bajpasowego i nastąpi pełna recyrkulacja tej cieczy z części tłocznej na część ssawną. Nie jest to sytuacja korzystna, gdyż cyrkulująca ciecz wzrasta temperatura tej cieczy i może to negatywnie wpływać na pompę. Krótkotrwała praca z otwartym zaworem bajpasowym jest dopuszczalna, ale nie jest ona wskazana.